Słowo Boże mówi o tym, że kto jest raz zbawiony, jest na zawsze zbawiony i uczy nas o wiecznym bezpieczeństwie wierzącego. Możemy znaleźć kolejny argument za tym 1 Koryntian 3, 13-17. Pierwszy list do Koryntian, trzeci rozdział od 13 do 17 wersetu, informuje nas, każdego robota jawna będzie, bo to dzień pokaże, gdyż przez ogień się objawi, a jaka jest robota każdego, ogień doświadczy. Jeśli się czyja robota, którą budował, ostoi, zapłatę weźmie. Jeśli czyja robota spłonie, ten szkodę poniesie, lecz on sam zostanie zachowany, tak jednak jak przez ogień. Czyż nie wiecie, że świątynią Bożą jesteście i Duch Boży mieszka w was? Jeśli kto kazi świątynię Bożą, tego Bóg skazi, albowiem świątynia Boża świętą jest, a wy nią jesteście. Czyli widzimy tu wyraźnie, że jest pouczenie o tym, że zbawienie jest nieutracalne, kto jest raz zbawiony, jest na zawsze zbawiony, dlatego że wieczne bezpieczeństwo wierzących jest zagwarantowane przez Słowo Boże. Dzieło każdego człowieka wierzącego stanie się jawne, bo dzień to objawi, ponieważ objawi się to przez ogień, a ogień wypróbuje, jakie jest dzieło każdego wierzącego człowieka. Jeśli czyjeś dzieło trwać będzie, które na ten okoliczność zbudował, otrzyma nagrodę. Jeśli czyjeś dzieło spłonie, to taki człowiek poniesie stratę, nie zostanie pochwalony, ale on sam ocaleje, ale tak jak przez ogień. Czy nie wiecie, że jesteście świątynią Boga i że Duch Boży mieszka w was? Jeśli ktoś zbezcześci świątynię Bożą, tego Bóg zniszczy, bo świątynia Boża jest święta, a wy nią jesteście. Apostoł Paweł mówi o trzech rodzajach pracowników w domu Bożym, rozróżniając ich słowami. Jeżeli kto, pierwszym jest chrześcijanin, który dobrze służy i buduje zgodnie z wolą Bożą. I mówi, otrzyma nagrodę. Zostanie pochwalony przez Boga. Drugim pracownikiem jest chrześcijanin, który nie służy zgodnie z wolą Bożą, tylko według własnego widzimisię. Jest on owszem sam zbawiony, ale działa według własnej woli. Mówi, że Słowo Boże, że taki poniesie stratę, ale nie utratę zbawienia. Nadal będzie zbawiony, ale tak jakby przez ogień. Z tego jasno wynika, że prawdziwy wierzący, który nie zachowuje się dobrze, traci swoją nagrodę, nie zostanie za to pochwalony, ale nie traci zbawienia. Trzeci typ pracownika to ten, który jedynie wyznaje, że jest chrześcijaninem i zajmuje miejsce chrześcijańskiego sługi, podając się za chrześcijanina, ale nie będąc wcale zbawionym. I nie jest on prawdziwym wierzącym. Mówi Bóg o tym, tego Bóg zniszczy, który ma przejść po prostu przez sąd Boży, pod sąd Boży. Więc ten, kogo Bóg zniszczy, będzie sądzony na sądzie Bożym.